Siemano, chciałbym was zaprosić na filmik, gdzie pokażę wam, jak wygrać każdego one v one. Losowanie na sto dolarów, wystarczy zostawić suba, łapkę i komentarz z nickiem. Elo.
Bania mają pada.
Godzina nie wiem która, trzech ludzi szuka króla.
Zabiłem.
One v one na pierwszy box, lewy dalszy
Pasterze płaty owce, a anioł mówi chodźcie, popatrzcie, tam jest gwiazda. Owieczki jazda, jazda, baranek i osiołek już zajadają słomę.
Zabiłem.
I cały czas idziemy szukać was. Gwiazda błyszczy, a mały Jezus śpi.
Essa.
I cały czas idziemy szukać was.
Gdzie ty jesteś?
Gwiazda błyszczy, a mały Jezus śpi.
Gdzie jesteś?
I mamy króla, pilnuje go Matula. On ciągle śpi, zostańmy razem z nim. O Jezus Maria, zdarzyła się awaria. Herod coś knuje, na pewno coś maluje. I mamy króla, pilnuje go Matula.
Stary, tak mi by się przygarnął.
On ciągle śpi, zostańmy razem z nim. O Jezus Maria, zdarzyła się awaria. Herod coś knuje, na pewno coś maluje.
Droga prawie znaleziona, gwiazda świeci jak szalona.
Zabiłem.
Co tu gadać, co tu kryć, nie da się bez niego żyć. Jezus nie ma jeszcze lat, ale zbawi cały świat.
Bądź.
On tu jest niezastąpiony, Zbawiciel nasz wymarzony.
Oni mają.
I cały czas idziemy szukać was. Gwiazda błyszczy, a mały Jezus śpi.
I cały czas idziemy szukać was. Gwiazda błyszczy, a mały Jezus śpi.
I mamy króla, pilnuje go Matula. On ciągle śpi, zostańmy razem z nim. O Jezus Maria, zdarzyła się awaria. Herod coś knuje, na pewno coś maluje. I mamy króla, pilnuje go Matula. On ciągle śpi, zostańmy razem z nim. O Jezus Maria, zdarzyła się awaria. Herod coś knuje, na pewno coś maluje.
Dave, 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 nie, nie chodź z nim, bo...
Ej!
I mamy króla, pilnuje go Matula. On ciągle śpi, zostańmy razem z nim.
O Jezus Maria, zdarzyła się awaria. Herod coś knuje, na pewno coś maluje. I mamy króla, pilnuje go Matula. On ciągle śpi, zostańmy razem z nim. O Jezus Maria, zdarzyła się awaria. Herod coś knuje, na pewno coś maluje.